Witam na moim kanale, a dzisiaj zaczynamy budowę kolejnego regału. Ja tutaj sobie powoli docinam stal. Zrobiłem sobie wymiar, długość półki trzysta dziewięćdziesiąt pięć, tu będzie trzysta trzydzieści jeden i tu będzie taki uskok, bo mam kanał kablowy i nie mogę go zerwać. Ten kanał kablowy jest potrzebny. No i będziemy sobie tutaj budować naszą półeczkę. To jest chyba dwójka albo dwa i pół, dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć profil. Dwójka. Profil dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Długość będzie miała trzysta dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Tu, tu znowu będzie miała trzysta trzydzieści jeden. Uskok na siedem. I dalej lecimy. Co dalej? Szerokość czterdzieści jeden całkowita. Muszę się dostosować do tego wcześniejszego regału również. No i tutaj sobie pomierzyłem, jak mam ciąć poszczególne profile, żeby jak, jak najmniej, pamiętajcie, odpadu zostało. I co tutaj tniemy. No i dwa mam przecięte i lecę z docinaniem reszty tych profili. No i nasza półeczka już jest wycięta. Jak mówiłem, tu jest ten ząbek na kanał kablowy. On jest mniejszy, ale ząbek jest większy. Długość trzysta dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Co pięćdziesiąt pięć centymetrów rozpórka.
Tu jest pięćdziesiąt siedem łącznie, czyli tu jest też około pięćdziesięciu pięciu. I tak nam się nasza półeczka prezentuje po wycięciu. Zaraz y, połapę sobie po winklach i przystąpię do całkowitego już tutaj spawania tego elementu. Jeszcze muszę podciągi zrobić do niej. Trzy sztuki podciągów. Trzy sztuki muszę dospawać właśnie podciągów, ale to dopiero będę spawał podciągi, jak całość wyspawam już. I ją przymierzę, bo muszę sobie wymierzyć, w którym miejscu te podciągi będą, żeby mi się łączyły na belce przy suficie, a nie były przykręcone tylko do sufitu, do dwunastu milimetrów. No i nasz regał został wyspawany. Nie nagrywałem, jak spawam, bo z wiadomych przyczyn nie jestem dobrym spawaczem. To jest pierwsza sprawa. No ale już mamy to pomalowane, wyspawane, mocowania porobione. Będzie na pręcie czternastce podwieszone do sufitu, a z tej strony na winklach. Schnie sobie po pierwszym malowaniu. No i co? Po pierwszym malowaniu. Więcej nie będę razy malował. Po co? Raz wystarczy. Powiesimy go za moment tutaj na tych winkielkach. Będzie od spodu przykręcony. I nasza półka wisi na takich mocowaniach. <clears throat> Muszę dokręcić nakrętki, bo mi brakło. Tu jest już na grubszej śrubie M czternaście. No i tak się prezentuje. Jeszcze jutro wezmę płytę i przykręcę sobie płytę tutaj do tego. A tu jest już tak. Tam musiałem kanał zerwać. Muszę go przykręcić z powrotem. Nasza półeczka została skończona. Ja już sobie ją uzbroiłem. Poprzenosiłem część rzeczy, które mi są niepotrzebne. No i mamy to tak zrobione, jak widać. Ja tych winkli tutaj nie ucinam, zostawiam je, ponieważ w niczym mi one, jak mówiłem, nie przeszkadzają.
Tu jest zrobione po prostu w ten sposób, żeby był poziom na środku, bo mi trochę go ściągło. Aczkolwiek tu już na bokach jest wszystko w porządku i po prostu tu wystarczyły dwie śruby na kontrę, żeby nam się ta półka nie rozkręciła. Ona została również tutaj, jak widać, przedłużona, ta płyta. Łączy się już z tym, z tą płytą, więc tutaj nam nic nie przeleci, nie ma tej szczeliny. Miałem to robić z paneli, aczkolwiek miałem jeszcze tą płytę dwunastomilimetrową, tą co jest tu, tylko z tej strony jest pomalowana. Z tej już nie malowałem tej płyty, po prostu jest ona tak ułożona i została ona tutaj w ten sposób zamontowana. Od góry Wam pokażę, że ona nie leży sobie tutaj tak sama z siebie. Jest również tutaj wzmocniona, poprzykręcana blachowkrętami. No, moim zdaniem solidna półeczka. Trzyma nam się dość fajnie. Tutaj po prostu ona się trzyma na trzech tutaj mocowaniach, bo tu mi idzie belka jedna od, od podwieszanego sufitu. Tu jest druga belka i tu mamy trzecią belkę. Po środku po prostu są dokręcone takie dodatkowe belki, które one bardziej nam trzymają tutaj tą płytę w powietrzu, niż mają tutaj jakikolwiek wpływ na tą konstrukcję i nie mogłem zastosować więcej tutaj tych podciągów. Podciągi już są zrobione, jak widać, ze śruby. Nie robiłem tego yy, tak jak w tych półkach tutaj, że są wyspawane. Po prostu szkoda czasu i tego materiału i spawania, mierzenia, ustawiania tego do poziomu. A śruba to śruba, zawsze ją dociągniemy elegancko i ta półeczka nam się dość fajnie trzyma.